Cześć, dzień dobry, tu Janek, witam Was bardzo serdecznie w nowym vlogu. Po miesięcznej przerwie mamy dzisiaj sobotę, 15 października, jest po godzinie 10 i zabieram Was razem ze sobą do Zakopanego. Będzie to mój pierwszy raz w Zakopanem, także mam nadzieję, że ten vlog Wam się spodoba. Także zapraszam Was bardzo serdecznie do oglądania. Ja już nadaję z nowego mieszkania i niestety wynajmuję pokój, bo innej możliwości nie miałem, ale co do wynajmu i tego, co się działo właśnie przez ten czas, jak mnie tutaj nie było, to będzie to w późniejszej części tego vloga, jak już będę na miejscu, a tymczasem uciekam się ogarniać i odezwę się do Was później. Jest po godzinie 13, a ja dotarłem do Zakopanego, za mną piękne góry. To jest mój pierwszy raz tutaj, tak jak mówiłem na początku tego vloga. Także ja lecę teraz na jedzonko i odezwę się do Was później. Ja już jestem po przepysznym obiadku. Zjadłem sobie bardzo dobrą zupkę pomidorową, wegańskie mielone, potem kawka z ciastem dyniowym, a teraz wjeżdżam pod skocznię narciarską. Już nie mogę się doczekać, aż ją zobaczę, bo to jest główny jakby punkt tego mojego wyjazdu. Oczywiście piękne widoczki, góry, jesień, naprawdę jest przepięknie w Zakopanem. No i to jest mój pierwszy raz, jak już o tym wspominałem. Mam nadzieję, że będzie cokolwiek słychać, bo strasznie wieje tutaj. No, góry, no to wiadomo, że wiatr. W ogóle to Krupówki są strasznie zawalone. Jest masa ludzi.
Więc tam bardzo, bardzo uważałem. Jeszcze włosy mi rozwiewa, ale właśnie na Krupówkach kupiłem sobie ser biały, także będzie testowanko, jak wrócę do mieszkania, do Krakowa. No i w ogóle tam też góry oczywiście widać, także mega ładnie. Trzeba podziwiać, bo nieprędko tutaj wrócę, bo powiem wam tak, szału nie ma. Jak byłem w Łodzi, to też szału nie było z tym miastem. No a co do Zakopanego, no to też nie mogę się za bardzo wypowiedzieć, bo jestem tutaj bardzo krótko. Raczej warto tutaj przyjechać na 2 dni, mi się tak wydaje, żeby zobaczyć więcej, bo na pewno jest tutaj dużo rzeczy do zobaczenia, a tutaj tylko przeszedłem przez Krupówki, spędziłem dużo czasu na obiadku. No, także już tutaj nie będę się więcej rozgadywać, bo zaraz mi bateria padnie, także ja uciekam. No i raczej odezwę się do was już z Krakowa. Już jestem w Krakowie, zmęczony, bez siły w ogóle wróciłem. Byłem jeszcze w Żabce sobie kupić coś do jedzonka, do picia. I zaraz będę chillować sobie, wejdę na TikToka, do znajomych, na live'a. Podróż minęła mi bardzo spokojnie, trochę sobie spałem, trochę rozmawiałem przez telefon z ludźmi. No i też byłem na 2 live'ach i obok laska, która siedziała, taką miała dziwną minę, bo pewnie zauważyła, że z kimś sobie tam gadam, no ale walone. I ogólnie to właśnie szybko wszystko minęło. Ten dzień był spontaniczny i ogólnie ta podróż też wyszła na spontanie, ale po prostu potrzebowałem sobie pojechać, przemyśleć różne rzeczy, także dobrze mi to zrobiło. No, zaraz będę właśnie sobie jeść, tak jak powiedziałem. W ogóle nie mam naprawdę siły do niczego, serio. Czuję się taki zmęczony jak nigdy. W ogóle nie spałem, no, zeszłej nocy. Nie wiem, czy o tym wspominałem, czy nie, ale wybaczcie, jakbym się powtarzał. W ogóle to właśnie znów się odzwyczaiłem od gadania, no bo nie nagrywałem miesiąc. Nie było mnie tutaj. Wkleję wam w tym vlogu oczywiście, jak wygląda mój pokój i reszta mieszkania. I wiem, że to słychać, że nie mam siły, naprawdę, ale no bez snu nie da się żyć i ja mam tak czasem, że właśnie nie prześpię nocy, to potem jestem wrakiem człowieka. No a jeszcze sobie na TikToku posiedzę, wypiję sobie cydr jabłkowy, bo sobie kupiłem. No i ogólnie co do Zakopanego, to bardzo ładne miasto, bardzo spokojne, o dziwo czyste. No tylko wiadomo, że temperatura jest znacznie niższa niż tutaj w Krakowie, no bo góry, nie?
A jednak jestem przyzwyczajony do cieplejszego klimatu, więc tam bym nie chciał mieszkać. Jest tam za spokojnie, naprawdę, tam się nic nie dzieje, ale masa ludzi przychodzi. No wiadomo, sezon jest teraz, ludzie mają wolne, są po 10 dniu miesiąca, więc mogą. No i dlaczego nic się nie dzieje? No bo tutaj w Krakowie mamy kluby i w ogóle, a tam no to ludzie tylko sobie będą chodzić po górach. I mnie nie jara chodzenie po górach, więc z tych atrakcji bym nie skorzystał. Także w sumie to tyle. Ogólnie miasto jak najbardziej pozytywne wrażenie na mnie sprawiło. Nie jak Łódź, bo Łódź zdecydowanie jest gorsze niż właśnie Zakopane. Dobra, ja już kończę. Dziękuję Wam za oglądanie i widzimy się już niedługo w kolejnym filmie. Trzymajcie się. Pa, pa.